Przyjechałem do lasu, do którego często zaglądaliśmy, w którym też rosły rydze dawniej. No i jadąc już na samym skraju lasu widziałem znowu skupiska maślaków duże. No i za chwileczkę jeszcze wejdę tutaj w głąb tego lasu, zobaczę, czy tylko maślaki, czy może już też jakiś rydz się tutaj pojawił. Pierwsze, co widzę w tym lesie tutaj, takie mini, mini, maleńkie grzybki w trawie rosnące. I tak jak myślałem, również tutaj maślaki w tym lesie. <laughs> Haha, ale widzę rydze obok. No, tego się nie spodziewałem. Są rydze. Piękne. Kilka rydzy. Pewnie będzie ich więcej. I tam rosną. Zaraz pozbieramy. Jaki piękny, zdrowy. <laughs> I obok kolejny. Ładny. Piękny, zdrowiutki. Ach, prosto na patelnię. <laughs> O, tu jeszcze kilka. Nie będę zbierał dużo, dlatego że chcę tylko wziąć parę do zjedzenia. Będą na kolację, do usmażenia. Piękne. Więc pomału sezon na rydze już się też rozpoczyna. O, łepek się ułamał. Tam jakie ładne, duże.
O, ten jest ładny. Ten jest ładny. I jeszcze jeden obok niego. I tu jeszcze kilka w trawie. A ten tutaj to już naprawdę duży. I tylko z tego jednego miejsca już nazbierałem taką fajną garstkę. Ładną garstkę rydzów. No ale widzę, kolejna kępa obok rośnie. No to już widzę, że to są maślaki. Duże maślaki. No, ale na pewno będzie więcej rydzów zaraz. Myślę. No widzę jakieś grzyby dalej. Nie za bardzo widzę, co za grzyby, bo już tracę wzrok. <laughs> No, maślaczki, maślaczki. No i w towarzystwie maślaków rosną również rydze w tym samym miejscu. Jedne z drugimi w komitywie. Tu cała grupa maślaków. A tutaj dalej już widać rydze. O, w trawie ukryte. Jest tutaj ich sporo. O, jakie piękne, duże. A, nic tylko zbierać.
O, tutaj jaki piękny. Uch.
No, to jest okaz. Zdrowy, gruby korzeń i piękny. Obok jakiś przewrócony. No i są jeszcze takie maluchy też tutaj. Ale to nic, ja zaraz pokażę wam większą grupę tych grzybów. Tu jest jeden, ale popatrzcie, co tutaj się dzieje. Ha, ha. A, same rydze. Piękne, piękne rydze. Całe duże skupisko. I to nie wszystko, bo tutaj za zakrętem znowu widzę grzyby.
Patrzcie, ile tych rydzów rośnie. Aż het tam pod tym pniem też. I tutaj dookoła. Proszę. Wszystko to są rydze. No, no niesamowite. Kolejne gromady za drzew wyglądają. Przejdziemy kawałeczek dalej i popatrzcie, co tutaj się dzieje. Oj. I tam ciągną się aż dalej i dalej. A tam za drzewem widzę jakieś żywe stworzenie. Kangur się ukrywa. Spokojnie. Nie zwraca na mnie uwagi. Zjada sobie trawkę, a może, a może grzybki. Nie wiem co. Idę w jego stronę. O, jest całe, cała rodzinka kangurów.
A tam co? Kolejne skupisko grzybów. Tutaj już z daleka widzę, że to są maślaki. I obrót w drugą stronę. A tam, co my tam widzimy? Kolejne grzyby. No, widzę, że to też maślaki. I tutaj maślaki. Znowu całe zgromadzenie. Aż po horyzont. Popatrzcie, jaki piękniś. Średniej wielkości, ale zdrowiutki, piękny. A tutaj jeszcze jakiś grzybek. Zupełnie inny. Wygląda na pieczareczkę małą. Wygląda, że to jest leśna pieczarka. Maleńka. No, ale tylko jedna. I jeszcze coś z rodzaju purchawek. O, takie oto purchaweczki. Zostawiamy je. O, tą jedną przełamiemy. W środku biała, ale nie wiem czy... Okej. Czy byłaby jadalna? Nie wiem. Raczej chyba nie. Nie ten rodzaj.
Mówiłem, że nie będę dużo zbierał, no ale <laughs> nie mogłem się pohamować. Już mam trzy czwarte koszyka. No a tutaj jeszcze zostało sporo, no ale już chyba się nie będę kusił, nie będę brał, dlatego że naprawdę nie mam co z nimi robić. Mógłbym dawać do słoików, no ale ja myślę, że jak na razie to jest początek sezonu, także jeszcze nie raz będą grzyby, a to tylko tak na początek, na spróbowanie. Chociaż nawet to, co zebrałem, to już za dużo.